Cześć moi drodzy, tutaj wasza bluejane, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym materiałku na moim kanałku i zapraszam na drugi odcinek z super gierasy, która nazywa się Crazy Pig Simulator, czyli symulator zwariowanego świniaka nieboraka. O tak, kochani! No dobra, odbierzmy naszą nagrodę, darmową nagrodę, trzydzieści sztuk złotka. O, zmieńmy wreszcie wygląd naszego świniaczka nieboraczka, kupmy mu jakieś super kły. O, takie są rewelacyjne, nie sądzicie? Pięknie wyglądasz. Zmienimy ci też kolor skóry. O, to już nie będzie panienka, to już jest prawdziwy dzik. <laughs> Haha, nie sposób ciebie pomylić, koleżko, osiem tysięcy punkciorów musimy zdobyć. No to do dzieła, nie traćmy ani chwili. O, tylko spójrzcie, co tutaj jest. O, ja chcę rozwalić tą skrzynkę pocztową, kochani. Chlas, listy wypadły z niej na wszystkie strony, o tak. Juhu, pozbywamy się ławek z widokiem na morze. Jaka demolka i to w wykonaniu jakiegoś zwykłego dzika. dziewięć tysięcy punkciorów w pięć minut. Dobra, o, może porozwalamy płoty? Hmm, jest tak ich dużo, że łatwo zrobić kombosy. O, do widzenia, płotku niegrzeczny, już pięć kombo. Sześć, rewelacja. O, <laughs> Wygasł niestety, jaka szkoda, jaka szkoda. O, ale brakuje nam tylko jeszcze połowy punktów, nawet mniej. Damy radę, damy radę, nie ma czym się przejmować. Wow, i już, świetnie. Tak, patrzcie, musimy teraz uzbierać dwadzieścia monet. Czy to będzie łatwe zadanie? Oj, na razie nic nie widzę. O, no cóż, ludzie nie mają tendencji, żeby tak gubić pieniądze w mieście. O, patrzcie tylko, a gdzie ja właściwie jestem? Pod miastem, w kanałach? <laughs> O, tak. Kurcze pieczone! Co tutaj się dzieje? Jak stąd się wydostać? O, okej, okej. Cześć, koleżko. Osłupiał na nasz widok. <laughs> No cóż, to jest na pewno niecodzienny widok. <laughs> Widzieć takiego dzika z takimi kłami w centrum miasta. O, koleżko, no dobra, już, już nie musisz być słupem soli. <laughs> Naoglądałeś się? Czyż nie jestem cudowny? Jestem piękny, o tak. Patrzcie, piętnaście tysięcy punkciorów w pięć minut musimy teraz zdobyć. Najlepiej to zrobić tam, gdzie jest mnóstwo podobnych przedmiotów, czyli na przykład park. O tak, moi drodzy, drzewka. O, i teraz będziemy robić kombosy, super kombosy i będą kokosy. O tak, patrzcie tylko, do widzenia, niegrzeczne drzewko, ale demolka w parku i zaliczony poziomas. Idziemy dalej, idziemy dalej. No i co, moi drodzy, patrzcie. Wow, przeszłam wszystkie poziomasy, których jest trzydzieści. Idziemy w takim razie do trzydziestego, kolego, trzydzieści tysięcy punkciorów. Dobra, no to rozpoczynamy przygodę. Czy to będzie łatwe? Patrzcie, zmieniłam znowu wygląd naszego świniaczka, rozwinęłam wszystkie umiejętności na maksa. Wow, jaki demoniczny dzik! Ma te superaśne, bluejnaśne, czerwone kły!
I szpiczaste uszy czarne. Wow! I taki dziwny grzbiet. I już zaliczone. Musimy teraz rozwalić dziesięć aut. Czy tutaj chodzi o auta na parkingu? Zaraz zobaczymy. Mi się wydaje, że chyba nie. Chyba nie. Dobra. Szukamy w takim razie jeżdżących aut. Omijamy ludzi. O, tak. I co? Zbieramy pieniążki? Nie. Patrzcie, jaki prawdziwy ze mnie lew! <laughs> Przerażający, nie sądzicie? No pewnie, że tak. Hmm. O, jakie ładne wiatraczki! Elektrownie wiatrowe w tle. O, ile tu ludu. Hmm. Idziemy, idziemy w kierunku wspaniałych autek, które chcemy poturbować. O, jest taki fioletowy. O, i autobus. Hmm. No, raz, dwa, trzy! Trącił go mordką i wyleciał w powietrze, ale silny ten nasz dzik. Rewelacja, chyba jakiś zmodyfikowany genetycznie. Wow, kurcze pieczone. A może to jest jakiś pół, pół mechaniczny? Kurcze pieczone, moi drodzy dzik. Co to za farma, że takie silne zwierzęta hoduje? Pewnie byłeś tam źle traktowany. O, tak, na pewno, z pewnością. I dlatego uciekłeś. O, i teraz terroryzujesz całe miasto. Zbieramy monetkę, zbieramy monetkę, bo mamy portmonetkę, pustą portmonetkę. No niestety. O, kolejne autko do kolekcji sio. Wow, ale odrzut! <laughs> Polowanie na auta w tej grze jest najfajniejsze, kochani. O tak, do widzenia. Las! O, jakie ładne, groszkowe autko. Hmm, no, szukamy dalej, szukamy dalej. W ogóle ładne to miasto, trzeba przyznać. Co tu się stało? Zablokowały się! Kurcze pieczone! Biedne autka nie mogą przejechać. Auto i autobus. Dobra, może ci pomogę? Pozbędziemy się autobusika. O, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Dobra, dał radę, pojechał. Las, ale niezbyt długo. <laughs> Schronił się przed słońcem pod samochodem nasz dziczek. O, jest kolejne autko, ciężarówka, do widzenia. O, tam jest kolejna żółta. No dalej, nie uciekaj przede mną, nie uciekaj. Chodź tutaj, chodź, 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 proszę, proszę. Hmm, moi drodzy, jeszcze brakuje nam dwóch autek do kolekcji. No, skręcił, ale tamten, moi drodzy, właśnie wyjeżdża z naprzeciwka. To może tego uda nam się skolekcjonować? No dalej. O, patrzcie, udało się! Poszłam na skróty! Wprost! Oj, <laughs> byliśmy pod tym żółtym autem. Wprost na tą ciężarówkę. Udało się! Latarnię rozwalamy i się złapać nie damy. Ostatnie autko do kolekcji. No dalej, mój przyjacielu.
Ojej! Wow, brawo, na szczęście mamy mnóstwo zdrówka i niezbyt uszkodził się nasz bohater. Świetnie, i zarobiliśmy mnóstwo pieniążków. Znowu dziesięć autek, znowu dziesięć autek, najlepsza misja ever, moi drodzy. O tak, ciężarówki, szkoda, że te na parkingach się nie liczą. Rozwalimy przystanek, o tak, jak jakaś Godzilla. Tylko nasz świniaczek nieboraczek jest znacznie mniejszy. O, ale jaki silny, naprawdę. O tak, kochani, super, wow, to mi się podoba, to mi się podoba, rewelacja. Oj, na pewno to była jakaś hodowla wyjątkowo silnych, moi drodzy, osobników. O, patrzcie, straż pożarna. <laughs> O, może tam jakieś eksperymenty na świniakach przeprowadzali. Biedny nasz bohater. O, w końcu patrzcie, jaki demon z niego wyrósł. <laughs> Sio, sio, wynocha, wynocha. O, tak, o tak, na pewno nie był zbyt dobrze traktowany, skoro postanowił uciec. O, i teraz szwenda się po mieście i musi zarabiać na utrzymanie, na życie, żeby mieć co jeść. Biedny świniaczek, nieboraczek, ale mi ciebie jest żal, koleżko. Dobra, rozwalamy, rozwalamy i, i złapać się nie damy. O, mamy dzisiaj szczęście do wozów strażackich. Do widzenia. Chlas! Jaki ładny czerwony. O, ale kraksa drogowa. Tak ogólnie, co to za miasto? Jakoś tak mało aut jeździ. Hmm. O, patrzcie tylko. Jej, ludzie stawiają, moi drodzy, na rowery, których tutaj nie widzę. Nie, na spacery stawiają, na spacery. <laughs> O tak, bardzo dużo spacerują dla zdrowia. O, dlatego nie jeżdżą zbyt często samochodami. I dlatego nie mogę tych pięciu znaleźć. Patrzcie, plac zabaw i taki jakby park. Rozwalamy drzewko. O, patrzcie, kolejny wóz strażacki. Trzeci dzisiaj. Świetnie. Ojej, ojej! Nie udało mi się go trącić mordką, ale mamy kolejny samochód. Bardzo dobrze. Rachciach, ciach, trochę uszkodził naszego świniaczka nieboraczka, ale nie szkodzi. Jesteś twardzielem, koleżko. No pewnie, że tak. Jest tu jeszcze coś godne rozwalenia. O, patrzcie, żywopłot przetrącił. <laughs> Rewelacja, moi drodzy, jest huśtawka i mnóstwo drzewek. Zrobimy super combo? No pewnie, że tak. Oglądacie? Patrzcie tylko. Wow, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery. Ojej, tylko spójrzcie, to jest ekstra sposób na combo. Moi drodzy, rewelacja, rewelacja. O, już sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dwa, tralalalala. O, tak się gra w tą grę. sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt trzy. Kolejne drzewko do kolekcji. Oj, to był prawdziwy twardziel. Nie dał się przetrącić. O, dziewięćdziesiąt.
I tak można w nieskończoność, i tak można w nieskończoność. sto pięć, dobra, wystarczy, tam jest karetka. O, karetki jeszcze nie miałam w swojej kolekcji. Chodź tutaj, chodź tutaj. Szybko, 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 szybko. Autobusik, do widzenia, autobusiku niegrzeczny. O, teraz czas na karetkę. No, biegamy, biegamy. <laughs> Próbujemy złapać, <laughs> dobiec do karetki. O, szybko, szybko, w końcu nie jedzie na sygnale, nikogo chorego nie wiezie. Do widzenia. O, kolejny samochód do kolekcji. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, żeby wypełnić misję. No, szukamy, szukamy, spacerujemy sobie <laughs> po środku drogi. Nikt się tym specjalnie nie przejmuje. O, pięknie. Jest, jak ładnie zawrócił specjalnie do naszego świniaczka. Do widzenia.
Wow! I tym optymistycznym akcentem, że udało mi się wykonać misję, chciałabym się z Wami pożegnać i zaprosić Was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Zagrajcie sobie w naszego świniaczka nieboraczka, polecam Wam serdecznie. Żegna się z Wami BlueJane. Cześć kochani i do usłyszenia!